Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś lecimy z naszą zabawą, której zmieniamy nazwę na Lolowe Pomysły. Ci, którzy nie wiedzą, o co chodzi w tej grze, to już tłumaczę. Piszecie pomysł w komentarzu, co ciekawego można zrobić w LoLu, a ja staram się go zrealizować. I na koniec odcinka wybieram jeden ciekawy pomysł, który wygrywa Mastery Gifta w LoLu. Wszystko jasne? Więc zaczynamy! Zrób tak, że jak Garen się kręci na E, to zamienia się w Beyblade'a. Jeżeli jakikolwiek wróg stanie mu na drodze, to wyrzuca go poza arenę albo w powietrze.
うちん中は賑やかで楽しかばって。
ゴーに何やってんだ。Niech w tle leci Andrzeju. Zrób tak, że Anivia wygląda jak Donald Trump i jak biegnie do niej Braum, to ta stawia ścianę niczym Trump i mówi.
Ya para abrir el restaurante que era el arroz.
China, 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 China. You take China.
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 El
And we will make America great again.
Mira, en bañador.
Zrób tak, że jak Garen się kręci na E, to zmienia się w złotego spinera, a wtedy ten spotyka drugiego kręcącego się Garena i łączą się w jednego ogromnego fidgeta.
何を笑っている。
一つの剣を用いて。
Zrób tak, że Nasus na R C goni za Rengarem na ulcie i przerób to tak, że Nasus wygląda jak typowa polska matka z patelnią czy czymś podobnym, a Rengar to takie małe dziecko.
O ty skurwysynu, urwiesz mi od internetu.
Nie, Boże!
Dlaczego to?
Proszę, nie! Nie!
Pojebany człowieku!
Nie!
Kiedy Lux używa ulta, to strzela żygami, a S jej chłopak trzyma ją za włosy, żeby się nie obrzygała. Więc teraz pora przejść do najgorszego. Znaczy dla mnie najgorszego, no bo dla wygranego to na pewno to nie będzie najgorsze. Powiem tak, dwa pomysły mi się najbardziej spodobały i długo myślałem nad tym, kogo wybrać, ale zwycięzcą jest Jakub Sudo! Brawa, brawa, wielkie brawa.
Pamiętajcie, na tym zabawa się nie kończy. Jeżeli chcecie coś wygrać, piszcie w komentarzu. Dla zwycięzcy powiem tyle, żeby napisał w komentarzu swój nick z gry i się rozliczymy z gifta. Chciałem wam tylko powiedzieć, że fajnie, że jesteście i trzymajcie się do następnego. Cześć.
Again, again, again. You better love me again. You better love me again.